Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Rafał Gawenda, jestem sekretarzem generalnym Konfederacji Korony Polskiej. Znajdujemy się obecnie u pana Tomasza Grzegorza Stali w jego wydawnictwie trzy D O M w Częstochowie, w którym właśnie zakończyły się działania interwencyjne Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego pod kuratelą prokuratora z katowickiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Tutaj zapoznaliśmy się już z materiałem dowodowym. Zarzut jest dość śmieszny, bo panu Tomaszowi zarzuca się rozpowszechnianie książki, która ma ponoć negować czy poddawać, kwestionować fakt masowego dokonywania zabójstwa ludności pochodzenia żydowskiego na terenie niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Tak brzmi postanowienie o przeszukaniu, przy czym przeszukano nie tylko wydawnictwo, ale także prywatny dom pana, pana Tomasza. I w związku z tym powinniśmy zadać pytanie, czy rzeczywiście prokurator I P N u ma podstawę, żeby nasyłać na niezależnego wydawcę między innymi Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Wolność badań naukowych, wolność słowa, wolność wypowiadania swoich myśli, wolność ludzka w Polsce jest rzeczą, która nie istnieje. Jak się zdążyłem dzisiaj przekonać, książka, która dwadzieścia lat temu, czy tam piętnaście lat temu była dystrybuowana szeroko w sprzedaży i mogła być kupowana na różnych platformach sprzedażowych, w tym momencie jest kością niezgody pomiędzy mną jako osobą oskarżoną o przestępstwo z artykułu pięćdziesiątego piątego ustawy o I P N, a panem prokuratorem. Panem prokuratorem, który twierdzi, że ta książka, tak jak mówię, wypełnia znamiona czynu zabronionego, sprzedaż tej książki. Co tam było? Tam były poglądy negacjonistów również, które przedstawiał pan Dariusz Ratajczak bez żadnych słów komentarza ze swojej strony. Tak więc wszyscy orędownicy wolności słowa, wolności wypowiadania się i mowy nienawiści, tak? To ja was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby rozpowszechnić informacje o tym, co się stało, ponieważ nowa, jaśnie panująca władza spod znaku tych wszystkich tęczowych wywrotowców sprawiła, że dzisiaj właśnie do mojego mieszkania, do lokali firmowych, a także do mojej działki na wsi wkroczył, wkroczyła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ba, pan prokurator, widząc ofertę wydawnictwa, w sposób selektywny wyznaczył okładki książek, które wzbudzą jego zaniepokojenie, że mogą wypełniać znamiona artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego i złożył zawiadomienie do prokuratora na możliwość popełnienia przestępstwa i przyjechała policja, która zarekwirowała inne książki, które były wybrane selektywnie na podstawie okładek.
I tym samym na przykład książka beletrystyczna Dzienniki Turnera została aresztowana. Został aresztowany program światowej polityki żydowskiej księdza Trzeciaka, który zmarł prawie sto lat temu. Zostały zabrane Talmud o Gojach czy Księga Win Judy. No, policjanci obłowili się, będą mieli teraz co do czytania, biegli. Mnie zastanawia natomiast fakt tego, że nie zabrali na przykład okładki z taką osobą. No ale widocznie pewne poglądy są dozwolone, a pewne są całkowicie zakazane. Bardzo dziękuję za szybką interwencję posłowi Braunowi, ponieważ za od kilkadziesiąt minut od mojego grypsu, muszę tak powiedzieć, bo chcieli mi zarekwirować wszystkie urządzenia elektroniczne i jak za starych, dobrych lat wyszedłem do toalety i napisałem es em es-a, że są u mnie, to za kilkadziesiąt minut już przyjechał radca prawny, który pomógł w czynnościach, które były toczone, za co serdecznie dziękuję. Czy jestem winny? No, to będzie musiał ocenić właśnie niezależni, niezależne sądy, a oskarżać mnie będą niezależni prokuratorzy, którzy oceniają książki po okładce i tam, gdzie znajduje się coś, co budzi ich niepokój, kierują do e, sprawdzenia. To sprawa jest rozwojowa. Ja wiem, że nowa władza, która zaczyna od tego, że pozwala zabijać małe dzieci nastolatkom, teraz zabiera się za nas, a za chwilę zabierze się za was, kiedy będziecie palili czymś innym w piecu, ponieważ nastąpi ten zielony ład i wszyscy będziemy przestępcami, wszyscy spotkamy się w obozach edukacyjnych. Ale to fajnie, bo w swoim gronie zawsze raźniej.
Wracając jeszcze do tematu Auschwitz-Birkenau, niemieckie źródła wskazują, i to należy przypomnieć, że to był obóz przede wszystkim przeznaczony dla polskiej inteligencji. I na około półtora miliona ludzi wymordowanych właśnie w kompleksie Auschwitz-Birkenau, co najmniej milion to byli Polacy. Zatem twierdzenia powszechnie znane, powszechnie formułowane, że to był obóz zbrodni na narodzie żydowskim, są błędne. I to jest, to są twierdzenia, które negują ludobójstwo na Polakach.
Ta nie, to niedobra jest o tym mówić, Rafał, to niedobra.
No, niedobra, ale prawdziwa, tak? I
Prawda nikogo nie interesuje, moi drodzy, w dzisiejszych czasach. W dzisiejszych czasach interesuje ludzi propaganda i emocje. Cała akcja wymierzona jest prawdopodobnie akurat skorelowana czasowo z moim startem w wyborach na urząd prezydenta miasta Częstochowy. Wiadomo, nie jest to dobry P R tłumaczenie się z rzeczy, których nie czuję się winny i nie zrobiłem, natomiast na pewno chwytliwa medialnie i zapewne pomoże mi to w kampanii i spozycjonuje na takim miejscu, na którym chcieliby moi, yy, moi polityczni oponenci.
podczas interwencji prowadzonej przez prokuratora z Katowic odbyła się też krótka rozmowa telefoniczna pana prezesa Grzegorza Brauna właśnie z tym prokuratorem, w której pan prezes domagał się natychmiastowego zaprzestania działań niezgodnych z prawem i z polską konstytucją.
Bo takie właśnie to były działania, tak? Jest wydawca, niezależny wydawca, wydający książki niepoprawnie politycznie, jest nękany. Czy to właśnie za te książki, za okładki tych książek, bo tu okładki były głównym...
Jeśli, jeśli, jeśli chodzi o tematy niebezpieczne, temat A B W. Jeśli chodzi o inne książki, to jest selektywność prokuratura, prokuratora z I P N u, który wybrał w sposób absolutnie losowy i y, subiektywny te, które według niego zagrażają porządkowi i ładowi jaśnie panującej nam demokracji.
Wcześniej pan Tomasz był ścigany za dystrybucję gadżetów o charakterze satyrycznym i zastanawiamy się w tym momencie, czy na pewno Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego jako instytucja przeznaczona do dbania o ład konstytucyjny Rzeczypospolitej, czy na pewno ta agencja jest odpowiednim środkiem do, do tego, żeby skierować ją przeciwko wydawcy niepoprawnych politycznie książek, czy właśnie tych gadżetów o charakterze satyrycznym.
Tu, tu jeszcze musimy gwoli uzupełnienia, no A B W przecież po rozpoczęciu operacji wojskowej w Rosji zablokowała setki stron internetowych, tak? Tak samo i te w toku postępowań administracyjnych okazywało się, że wszystkie te ich postępowania były nieprawne, bezprawne. Więc tu mam nadzieję, że dojdziemy do takiego samego powodu i bardzo się cieszę, że temat Dariusza Ratajczaka, doktora, który został zamordowany, na pewno cywilnie, ale także możliwe, że osobiście przez ciemne siły tego świata, że znowu wyszedł na wierzch i prawda o Dariuszu Ratajczaku wyjdzie. To był bohater. To był bohater, człowiek, który nie bał się pisać, nie dał się prowadzi-, nie bał się prowadzić badań naukowych. To był człowiek, który poświęcił swoje życie dla ojczyzny.
I na pewno tą sytuację jako Konfederacja Korony Polskiej będziemy obserwować dalej, będziemy dopytywać służb i urzędników odpowiedzialnych za te służby, czy aby na pewno skierowanie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego było zasadne, czy ta agencja służy do przeszukiwania wydawnictw książkowych czy producentów gadżetów. Do tego jeszcze będziemy wracać. Patronat nad, nad naszymi dociekaniami objął osobiście pan prezes Grzegorz Braun i myślę, że w najbliższym czasie będziemy Państwa informować o kolejnych nowościach. Czy...
No i już w najbliższy wtorek bodajże zostałem skierowany na przesłuchanie w charakterze podejrzanego do Instytutu Pamięci Narodowej. Jest to o tyle śmieszne, wiecie Państwo, i bezczelne, że Instytut Pamięci Narodowej, Komisja Zbrodni, do ścigania zbrodni na narodzie polskim, mnie, osobę, która, no, nie chcę się martyro-, martyrologizować, ale która poświęciła dużo dla rozwoju tej polskiej kultury, historii, właśnie z tytułu takiego artykułu pięćdziesiąt pięć ustawy o I P N odpowiadam. Ustawy o I P N, która była dyskutowana w Willi Mossadu pod Tel Awiwem, tak więc sami dobrze wiecie.
Tak, sprawa jest bardzo rozwojowa. Czekamy na dalszy przebieg wydarzeń i po tym przesłuchaniu myślę, że podamy Państwu nowe szczegóły w sprawie.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Dziękujemy.